Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj poruszamy też ważny aspekt, jakim jest, nie wiem, dobór albo wybór, albo jakie w ogóle są materiały do budowy układu wydechowego. No i też do kolektorów i tak dalej, więc zaczynamy z grubej rury. Postaram się, żeby materiał był krótki, a treściwy. Więc mamy tutaj trzy rurki, z których możemy wykonać układ wydechowy. Z takich materiałów, powiedzmy, które są dostępne no, u nas, tak, w Polsce. Mamy tak, stal aluminiowaną, to jest to, lub też zwykłą stal, ale aluminiowana jest bardziej brana pod uwagę jako do układów wydechowych. Mamy nierdzewkę, to jest trzysta cztery łamane przez trzysta cztery L. Oczywiście jest też dostępna trzysta szesnaście, no i mamy też tytan. No i teraz tak, o co chodzi? Widzicie, jak wygląda stal aluminiowana, nie wiem, to stało może pół roku na zewnątrz. Także pod samochodem będzie tak wyglądało szybciej w ten właśnie zły sposób. Jeżeli chodzi o nierdzewkę, to najbardziej dostępna z różnych rozmiarów jest właśnie trzysta cztery, trzysta cztery L. No i teraz tak, jeżeli chodzi o grubość, to też jest, no wiadomo, ja używam półtorówki, słuchajcie, do, do generalnie do układów wydechowych, bo jest, jest po prostu lżejsza. Nie trzeba też używać jakiegoś dużego prądu do przetopu, żeby to połączyć. Te połączenia są ważne. Nieraz przyjeżdżają jakieś wydechy, gdzie pękają, a mają dwa milimetry grubości te wydechy. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego właśnie tak się dzieje, yy, ponieważ yy, no za słabo jest pospawana ta dwójka bez przetopu. No i co z tego, że materiał jest yy, srogi, gruby, że ma być wytrzymały, jak po prostu yy, no spaw nie jest, spoina nie jest odpowiednio zrobiona i, i po prostu no pęka to na tych łączeniach, więc też nie ma sensu dokładać jakiejś masy. No to, to taka półtorówka nie przegnije, to nawet wydechy w serii robią z jeden dwa albo nawet jeszcze cieńszej, że nic się z tym nie dzieje. Słuchajcie, z trzysta szesnaście, bo teraz tak, taka trzysta cztery, trzysta cztery L, ona może tak wyglądać po jakimś czasie. Taka, taka się zrobi, nie? To, to jest jakby, to jest jakby normalne, że ona nie będzie tak wyglądać przez cały swój żywot, no chyba że ktoś będzie dbał, zrobi to w polerze i żeby ta chropowatość tej powierzchni nie była za duża i będzie to polerował tam co, nie wiem, yy, no nie mówię, że co tydzień, ale no raz na pół roku mi się wydaje, albo i samochód też nie wyjeżdża nigdzie w zimę, to mi się wydaje, że idzie coś takiego utrzymać, ale trzeba o to dbać. To jak wiecie, jak, o jak o wszystko. Natomiast tak, stal aluminiowana, yy, wiadomo, że jest to najtańsza, że tak powiem, rzecz i, no i dostępna jest, yy, jeżeli chodzi o jakieś takie tłumniki podstawowe, yy, jakie kupujecie, nie wiem, na jakichś aukcjach internetowych, czy w jakichś sklepach motoryzacyjnych, jako, nie wiem, no, na półce jest jakiś tam tłumniczek za sto pięćdziesiąt złotych razem z kawałkiem rurki, bo mi się już rozpadł i, i biorę. No i nie ma problemu, no i macie coś takiego za, za sto pięćdziesiąt złotych, natomiast no, nie zdziwcie się, jak to będzie za rok czy za dwa tak wyglądać. Do mnie wiele klientów przyjeżdża, że już trzy razy wymieniali, nie wiem, bo mieli tam Hondę na gazie czy coś innego. No i wierzcie mi, że tak to wygląda po roku, po dwóch.
To jest po prostu stal, tylko jest pokryta takim tlenkiem aluminium, no który, który przy styczności jakby, yy, albo przy rysie, czy, czy przy stycz-, przy styczności, yy, z takimi, z taką ciężką chemią jak zima, czy, yy, czy nie wiem, no, jakieś inne ciężkie warunki atmosferyczne, no to powoduje korozję bardzo szybko. No nierdzewka trzyma się zdecydowanie lepiej. Yy, I to mówię, no trzysta cztery, trzysta cztery L jest najczęściej, naj, najszerzej dostępna, jeżeli chodzi o różne rozmiary. I bierzcie tylko z półtorówki. Tam jeżeli chodzi o ten cały taki mit, że, yy, że wiecie, że, że z dwójki, że jest ciszej, czy coś w tym stylu. Yy, słuchajcie, o co chodzi? Yy, wie-, wie-, wiecie już z moich innych odcinków, że średnica wydechu ma znaczenie, jeżeli chodzi o jej eksploatację, o głośność, o komfort podróży i dostrojenie tego wszystkiego. Yy, więc, yy, ważna jest oczywiście nie średnica po zewnątrz, tylko w środku. Więc jeżeli ktoś bierze wydech z półtorówki, a z dwójki, no to znaczy, że on ma o jeden milimetr mniejszą średnicę w środku. I to może powodować szybszy przepływ, czyli to może powodować, że jest mniej buczenia. Nie bierzcie tego jako taką akustykę, że nie wiem, że to jest, y, nie wiem, cieńsze i że to przenosi jakieś wibracje na zewnątrz. Taka dwójka też będzie przenosić. Albo się ktoś strzelił w częstotliwość rezonansową układu, że właśnie dwójka wchodzi w inną niż układ, no i wtedy nie, nie, nie ma jakiegoś rezonansu. Ale to są przypadki jakieś, y, na marginesie. To najwięcej zależy od powiedzmy tych, y, elementów, y, które faktycznie wyciszają nam wydech, czyli o, o, po prostu o tłumnik, tak? On jest najważniejszy w całym układzie. Więc, y, półtorówka. No szczerze, ja bym robił z jeden dwa, no ale to też jest ciężka dostępność. No i mamy tytan, mamy tytan, mamy jeszcze inconel, mamy takie materiały powiedzmy, e, no, <laughs> nie tropikalne, ale no takie już, y, używane nie amatorsko, a naprawdę profi, żeby to, nie wiem, była różnica i w wadze, i w osiągach, e, i tak dalej. Ja wam tu zaprezentuję, bo wcześniej to ważyłem, więc jestem przygotowany. To jest tytan. Tytan zazwyczaj, jeżeli chodzi o rury i kolanka, on jest dostępny ze ścianką jedynką. Yy, tłumniki robi się z jedynki, nawet cieńsze. No, natomiast dlatego też jest jego charakterystyka dźwiękowa jest inna. Po prostu ma tą inną, ma tą inną trochę częstotliwość rezonansową sam materiał. Więc, yy, dźwięk będzie inny i w niektórych przypadkach, w niektórych samochodach może wam się spodobać taki dźwięk, a, a w niektórych nie. Będzie jakiś bardziej rzężący, czy taki, yy, nie wiem, jazgotliwy, taki agresywny bardziej, a na nierdzewce mniej. Więc dobra, odpalamy wagę. Jest moja piękna waga. I dobra, i wsadzimy najpierw nierdzewkę. Ja już mierzyłem. Słuchajcie, tu jest jeden dziewięć mniej więcej, jeden osiemdziesiąt osiem, jeden dziewięć kilo. I to jest, yy, siedemdziesiąt sześć i jeden. Tytan też mam siedemdziesiąt sześć i jeden. Tylko to jest, y, półtorówka, oczywiście i nierdzewka, a tytan mamy jedynka, tak? Więc sama zmiana grubości już tu spowoduje jakieś pewne różnice. Natomiast tu mamy zero przecinek siedem metra, a tu mamy metr, tak?
Ja już to wcześniej przeliczyłem. To bardzo prosto się liczy. Wystarczy powiedzmy, no nieważne. Generalnie wyszło, że metr tej rurki ważyłby gdzieś mniej więcej dwa przecinek osiem kilo. Mniej więcej. To nie musimy się tam czepiać o jakieś tam dziesiąte, bo i tak jest różnica spora. Więc mamy tak, metr rury siedemdziesiąt sześć ze ścianką półtorówką, tak jak Wam wspomniałem, z półtorówką. Będzie ważył jakieś dwa przecinek osiem kilo i tu mamy tytan. Patrzcie. To jest mniej niż połowę. Znaczy no, przesadziłem. Mniej niż połowę. Nie, no nie przesadziłem, dobrze mówię. Jak tam to waży jeden osiem zero siedem, a ponad dwa kilo, zdecydowanie ponad dwa kilo waży metrowa, no to tutaj mamy mniej niż połowę. No i słuchajcie, teraz tak, gdyby to było zrobione z dwójki, a to z jedynki, to jakby tutaj rzecz jest oczywista, prosta, tak? Że generalnie jest połowę mniej materiału i dlatego połowę mniej waży. No ale tu widzicie, że jest zupełnie jakby inna technologia, inne materiały, dlatego to jest, powoduje taką różnicę w masie. Więc wyobraźcie sobie, że macie, nie wiem, cztery metry w układzie wydechowym, no i potrzebujecie jeszcze do tego wykonać jakiś tłumik, jakąś końcówkę i tak dalej. No to wyobraźcie sobie do kupy, jaka to może być różnica w masie, gdzie jeden i drugi układ jest lekki, tak? No więc tytan naprawdę no, jest tutaj szalenie no, właściwą, właściwym materiałem na układ wydechowy. On ma jeszcze jedną ważną zaletę. Ze względu na to, z jakiego on jest składu oraz z tego, z jakiego on jest materiału, w sensie jeżeli chodzi o grubość, to on się szybko nagrzewa, ale też się szybko chłodzi. Słuchajcie, ja jak nieraz coś próbuję ospawać, jeżeli chodzi o tytan, coś tutaj mam takiego, nie wiem, żywki. O, tu mam coś takiego w środku. O, tutaj się kiedyś bawiłem. A propos spoin w tytanie, to też Wam zaraz pokażę, jak, jak powinno wyglądać, jaka jest wada. Z tytanu mogę w ogóle zrobić osobny odcinek, jakbyście byli ciekawi. To piszcie w komentarzach. Ewentualnie, właśnie, jeżeli chodzi o komentarze, piszcie, jakie, z jakiego materiału Wy macie u siebie układ i jeżeli macie na przykład ze stali aluminiowanej, to powiedzcie, że Grzesiu mówi nieprawdę, bo ja jeżdżę już piąty rok i wszystko jest git. Albo powiedzcie, że macie nierdzewkę trzysta cztery i po pół roku jest cała brązowa i to w ogóle był, było do kosza i tylko i wyłącznie trzysta szesnaście, bo przynajmniej wygląda przez pięć lat jak nowa, albo tylko i wyłącznie tytan, czy tam inconel i tak dalej. No i z jakich materiałów są budowane kolektory wydechowe, z jakich powinno się budować, to przejdziemy w następnej części odcinka. Natomiast a propos jeszcze tutaj tego tytanu, patrzcie się, jeżeli się nie spawa z argonem w środku, to w środku się robi um, taki biały nalot i on strasznie zmniejsza um, wytrzymałość y, tego połączenia. Druga sprawa jest taka, że te spawy kolorowe, które tak zawsze się kojarzą świetnie z tytanem, to niestety, ale to jest wada. Nie może być taki kolorowy spaw, musi być taki, ale aczkolwiek nie wiem, czy to nie jest wyszlifowane.
A spoina tytanowa powinna mieć ciągłą osłonę argonu w środku i bardzo szeroką i długotrwałą z zewnątrz. Przez co ta spoina w najbardziej doskonałym wydaniu powinna być taka siwa, czyli w kolorze właśnie tytanu. No, to jakieś tam kiedyś robiłem jakieś próby, wiecie, to nie było zamontowane do samochodu, po prostu chciałem zrobić. Ale dobra, bo tak yy, zacząłem mówić o czymś innym, a teraz mówię o czymś innym. To tak nawiasem. Chodzi mi o oddawanie temperatur. Więc jeżeli chodzi o tytan, to jak spawałem te dwa elementy ze sobą, to słuchajcie, kończę spawać i normalnie można to wziąć do ręki. Tak szybko to odbiera temperaturę. No i to jest po prostu szok. Aluminium, no to jest bardzo daleko od tego tytanu, dlatego on ma takie szerokie zastosowanie w wydechach. Mega, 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 jeżeli chodzi właśnie o zmniejszanie wtedy temperatury, powiedzmy, nie wiem, no być może, że ma wpływ na zmniejszenie E G T, no skoro w dalszej części wydechu jest niska temperatura, no to działa jak radiator, że odbiera to ciepło z silnika. Więc no może to być bardzo ciekawy materiał, nawet do jakichś innych zastosowań. Jeżeli chodzi o jego plastyczność, to sami widzicie, że to samo co z nierdzewką robię z tytanem. Yy, niekoniecznie jest to też takie oczywiste w porównaniu jeden do jeden, jeżeli chodzi o grubość. O, tu jest jedynka, z nierdzewki mamy półtorówkę, to się zachowuje podobnie. Miałem tytan półtorówkę kiedyś, to bardzo ciężko się... Yy, znaczy jego plastyczność jest powiedzmy podobna, tylko trzeba użyć dwa razy większej siły, prawie dwa razy większej siły na przykład na prasie, żeby taki element wykonać. No więc jeżeli chodzi o tytan, to tak się to ma. Yy, Ja szczerze polecam. No wiadomo, że koszta są dzisiaj astronomiczne w ogóle wykonania wydechu z nierdzewki, a co dopiero z tytanu, ale bardzo bym zalecał. No jeżeli kogoś stać, to robić z tytanu, nie bać się. Yy, mogę nagrać, mówię, odcinek, jak jesteście chętni, jak to się, jak to się łączy, yy, takie elementy, jak to wykonać prawidłowo, skąd wziąć taki materiał. O, to by mogło być ciekawe. Teraz nierdzewka, no to mówię, trzysta cztery, trzysta cztery L, najbardziej poprawny i najbardziej oczywisty wybór do robienia układu wydechowego z tych takich złoty środek, czyli tanio i dobrze. Natomiast stal aluminiowana no, jest z tych takich najtańszych, że tak powiem, w zamiennikach. Jest to element najtańszy i szeroko dostępny. Ale słuchajcie, jak ktoś weźmie za robotę, nie wiem, pospawania tam trzech kolanek z kawałkiem rurki i do tego dołączenia tłumika, no nie wiem, weźmie powiedzmy, że dwie stówy. Czy przywieziecie mu materiał z nierdzewki, czy ze stali aluminiowej, no weźmie tyle samo za robotę. Więc nie wiem, czy po prostu nie szkoda jego pracy i, i wiecie, no wydawać to jakby dwa razy, albo mm, pomyśleć jeszcze inaczej, że, e, że mogłem, nie wiem, zaoszczędziłem powiedzmy, nie wiem, tam stówkę czy ileś na materiale używając tą. No nie, nie wiem, czy to się nie wydaje wam trochę bez sensu, że jest to niewielka oszczędność w stosunku do efektu, jaki byłby finalnie, gdyby to zrobić z nierdzewki. Dobra, teraz jeżeli chodzi o materiał na kolektory, bo mamy jeszcze coś takiego jak ten inconel, to mówię, to już jest taki materiał, ja z niego w życiu nie korzystałem, więc ja nie będę się jakoś znacznie wypowiadał w tym temacie.
Stosowanie tytanu, yy, znaczy tytanu, jeżeli chodzi o zastosowanie Inconelu, to bardzo często stosują to w kolektorach właśnie wydechowych. Jako że ten materiał jest po prostu wytrzymały i on nie jest ze ścianki jedynki, tylko właśnie tak jak tytan, tylko jest półtorówki, a ma podobne właściwości. Czyli też ma dobrą odporność temperaturową i nie wydłuża się tak jak nierdzewka, jeżeli chodzi o materiał na kolektory. Właśnie zwykła stal zazwyczaj jak jest, nie wiem, ktoś robi tanio kolektor, zazwyczaj to się na dłużej trzyma, bo stal nie ma takiego jakby takiej właściwości, że pod wpływem zwiększenia tej temperatury aż tak bardzo się wydłuża. Ta nierdzewka trzysta cztery, trzysta cztery L ma najmniej korzystne właściwości, jeżeli chodzi właśnie o wykorzystanie na kolektory, bo bardzo się wydłuża. Więc trzysta szesnaście wydaje się już lepszą opcją, jest jeszcze trzysta szesnaście. W ogóle jest bardzo dużo tych materiałów. <clears throat> Tam jest jakieś T I, jest, jest samo I, jest T, więc jest bardzo dużo materiałów, jeżeli chodzi o trzysta szesnaście. Natomiast do układu wydechowego obojętnie jaki byście nie użyli, to na pewno będzie lepsza, dużo lepsza gatunkowo i, i tak dalej od zwykłej trzysta cztery. A jeżeli chodzi o układy wydechowe, to tutaj mi się wydaje, że najlepszym wyborem jest stal nierdzewna trzysta dwadzieścia jeden. Ją się też łączy specjalnym, spoi-, specjalnym spoiwem. Nie używa się do tego trzysta szesnaście czy tam trzysta dziewięć L S I, czy, jest, czy jeszcze jakiegoś innego spoiwa. <clears throat> Używa się specjalnego. Jak będzie kiedyś okazja, że będę wykonywał taki kolektor, to nagram wam taki odcinek, żebyście wiedzieli. I tutaj tak, z trzysta dwadzieścia jeden jest też problem z dostępnością, więc jeżeli macie zamiar się brać za budowę jakiegoś kolektora albo komuś zlecacie, to zdecydowanie trzeba się zająć wcześniej szukaniem tego materiału, bo nie jest łatwo dostępny. I też w, w jakichś odpowiednich wymiarach. No nie wiem, macie otwór w głowicy jakiś tam elipsowaty czy okrągły o średnicy, nie wiem, tam czterdzieści milimetrów, czyli pasuje wziąć materiał o ściance tam dwa, dwa i pół, trzy milimetry na kolektor. Mówimy o turbo. Do wolnosaków raczej z półtorówki, to nie ma sensu nic więcej. Tam nic na tym nie wisi, a, a żeby za dużo nie ważyło i nie obciążało silnika czy tych szpilek, to proponuję nie robić tego z dwójki, tylko z półtorówki. Ale o kolektorach też będzie inny odcinek. Wracając do tematu, więc jeżeli chodzi o wykorzystywanie materiału, no to mówię, niektóre rozmiary, na przykład tam czterdzieści cztery, nie wiem, czterdzieści pięć jest chyba, czterdzieści dwa, cztery, później jest chyba czterdzieści pięć, później jest czterdzieści chyba osiem, trzy, są jeszcze jakieś pomiędzy, czterdzieści chyba dwa i cztery jest jeszcze taka. <clears throat> Najczęściej stosowane właśnie wymiary to są między czterdzieści a pięćdziesiąt milimetrów do kolektorów. Ja zalecam, jeżeli ktoś robi z trzysta cztery, czy tam trzysta szesnaście lub trzysta dwadzieścia jeden, ja zalecam nie mniejszą niż dwa milimetry pod turbo i nie większą niż półtorej milimetra, jeżeli chodzi o kolektory do silników wolnosących. Mm, dobra i tyle. To tak naprawdę tak chyba za długi to będzie materiał. Miałem nadzieję, że będzie krócej jakoś, no ale jak zwykle się rozgadałem. Za co przepraszam. Podsumowując, jak kogoś stać, to z tytanu albo... Bo może się okazać, że trzysta szesnaście będzie już w niewielkiej różnicy cenowej od tytanu.
Jest co prawda trosze, troszeczkę bardziej skomplikowanym w spawaniu i, i nie wiem, no trzeba dokupić kolanko, a nie musicie, możecie też to w ćwiartek pospawać. Jest materiał mega, mega, mega. Ja kiedyś w przyszłości, nie wiem, no powiedzmy, że planuję, ale to są bardzo da-, daleko idące plany, że już po prostu z nierdzewki nie będę w ogóle u-, robił układów wydechowych, tylko choćbym miał robić, nie wiem, dwa w miesiącu, ale z tytanu, to będę robił chyba tylko z tytanu, żeby jakby rozszerzyć tą technologię w Polsce. No bo jest to niewiarygodnie dobry materiał, chyba najlepszy. Dlatego Akrapowicz pewnie tylko robi z tytanu, no i już dowiedział się o tym bardzo, da-, bardzo dawno temu. No tylko też trzeba mieć rynek zbytu na to. No ale nieistotne. Yy, tak mówię, stal aluminiową absolutnie odradzam, w ogóle tego nie stosujcie, nie ma to moim zdaniem sensu. Lepiej dołożyć parę stówek i już wziąć coś z nierdzewki. A tytan to jeżeli kogoś stać, no to jest to najlepszy materiał na układ wydechowy moim zdaniem. Nie nad kolektory, tylko na układ wydechowy. O kolektorach sobie porozmawiamy kiedy indziej. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Dajcie lajka, jak Wam się podobał. Następny odcinek prawdopodobnie będzie o właśnie o kolektorach wydechowych, chociaż niekoniecznie. Zobaczymy, co się tam napatoczy. Coś jeszcze o tym buczeniu, o rezonansach muszę nagrać, bo bardzo dużo się tematów pojawiło takich, w sensie zapytań gdzieś tam na grupach, więc postaram się coś takiego wrzucić. No to tyle. Jeszcze raz, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.